Jakiś mały ten hołd pruski. A, w Krakowie. A pruski to w Poznaniu powinien wisieć. Ale podobny.
W malarstwie polskim XIX wieku dominowały przeciwstawne tendencje. Romantyzm, upowszechniający upodobanie do marzycielstwa i melancholii, apologię wyobraźni i indywidualizmu, kult geniuszu, zamiłowanie do dzikiej i malowniczej natury. Realizm, oparty na obserwacji i rejestracji współczesności w jej najbardziej zobiektywizowanym wymiarze. Oraz historyzm, który przez dzieła sztuki budował nie tylko wyobrażenia o historii, ale też wyzwalał powroty historycznych stylów. Wielką indywidualnością polskiej sztuki romantycznej był Piotr Michałowski. W swoich obrazach sięgał do bohaterskich historii. Z rozmachem malował sceny batalistyczne i epizody walk napoleońskich. Jego dynamiczne, syntetyczne, skupione na fragmencie kompozycje to szkicowe, malowane szerokimi pociągnięciami pędzla dzieła. Artysta, sięgając do motywów codzienności, tworzył wnikliwe portretowe studia parobków, dzieci czy żebraków.
Gdzie ci mężczyźni na miarę czasu? Gdzie te konie?
Rząd dusz po wielkich poetach romantycznych objął w Polsce Jan Matejko. Był twórcą polskiej szkoły historyzmu. Interpretacja przeszłości i poszukiwanie w niej źródeł współczesności stały się jednym z najważniejszych zagadnień myśli polskiej po utracie niepodległości. Tworząc wielkie obrazy z dziejów Polski, Matejko zawładnął narodową wyobraźnią. Przywoływał wspaniałe karty polskiej historii, jej światłe postacie i momenty wielkich zwycięstw, by wskazać tę przeszłość, z której czerpać można było nie tylko otuchę, lecz także wzór.
Józef Brandt zyskał sławę jako odtwórca anegdotycznych epizodów z historii polskich wojen kresowych. Jego wizję kojarzono z trylogią Henryka Sienkiewicza. Podobnie jak pisarz, Brandt tworzył ku pokrzepieniu serc, idealizując rycerską tradycję. Pojmanie na Arkan ukazuje walkę lisowczyków z Tatarami na dzikich polach. To pełna napięcia, brutalna scena ukazana z werwą i rozmachem. Śmiałe efekty światłocieniowe tworzą malarską syntezę bezkresnego stepu, który dla Polaków po rozbiorach był symbolem wolności. Brandt był przywódcą tzw. Monachijskiej Szkoły Malarstwa Polskiego, z której wywodzi się również były powstaniec styczniowy Maksymilian Gierymski. On z kolei w swoich realistycznych obrazach próbował przekazać pozbawioną heroizmu i patosu prawdę o powstaniu, jego anonimowych uczestnikach i losie całego pokolenia. Rówieśnikiem Gierymskiego był Józef Chełmoński, który, jak każdy malarz tego czasu, podejmował również tematykę powstańczą. Sławę przyniosły mu jednak sugestywne, realistyczne obrazy polskiej wsi. Wśród nich wybitna Orka, o której Wyspiański pisał, że pozwala niemal usłyszeć zgrzyt żelaziwa w pługu, stąpanie ciężkich wolich łap, świerkotanie skowronka.
O, słyszeliście to?